Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku. Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, mamy sobie ta, taki sprzęcior i mamy tu a, a, asystenta. Chwilę, tylko muszę stosować telefon. Albo będę miał to włączone, jak coś. Kurde. Telefon nie mogę schować nawet, jestem ten debil. Czy nagrywa? Nagrywa się, dobra. Więc zaczynamy. Tu mam, tu mam naszego asystenta. Yy, tu, tu, tutaj pika yy, z tym, ale wy to nie słyszycie. Więc zaczynamy. A tylko ty, ty weź trochę się oddal, bo... Czekaj, obniżę trochę GoProsa. Co? Obniżę sobie trochę GoPro. O! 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 Daj mi łopatkę. Jeszcze nie. Jeszcze to nie to. Trzeba ich szukać. Muszę, muszę sobie trochę GoPro po, to, trochę na, na dół dać. O, teraz jest good. O! O! Czy tu pika? Czy to coś, coś w tym miejscu. Nie wiem. Muszę sobie zwiększyć częstotliwość. O! Nie. Tu, tu, tu coś jest w tym miejscu, ale nie wiem dokładnie gdzie. A może ty? Dobra. Idziemy sobie tędy. Nie no właśnie, tu, tutaj przy, przy tych skarpach jest. O! Film nagrywam, cicho! Film nagrywam! Przepraszam. Tu, tu, tu właśnie na tych skarpach jest... O! O! Cicho, odsuń się.
Co ty robisz, no?
Tutaj. Tu coś jest.
No nie ma nic.
To coś jest, ja ci mówię.
No na pewno wiedziałem.
Dobra, ale weź, bo to, to, to co słuchać na GoProsie. Odsuń się, odsuń się. Dobra, spokojnie się. Trzeba, chyba... Jeżeli to będzie... Sobie większą częstotliwość, albo na L.
Custom, o, customowy. Bo to pikało na... Bo, bo to pikało po prostu na... Pierdol... O! Nie. Czy nagrywa? A czy nagrywa? Jest. O! Tu coś? Tu w tym miejscu coś jest. Właśnie... Cholera. Tu coś mi pika! Tylko nie wiem cholera co! A bo ta łopatka pewnie. Bo, bo ja muszę sobie rę rękę zamienić, bo mnie... O nie! To jest woreczek. Nie, no bo tylko trzeba tylko na pra prawą rękę, jo? Nie, pra prawa ręka, prawa ręka musi być, bo... O! Shut up, man. Tu właśnie tu dużo ludzi na, na tych skarpach pije alkoholu, więc może jakieś... O! Dobra. Muszę tak zrobić, powoli. Tu coś jest... Tu coś jest z Zakopanego. Uwaga, coś się trafi. O! Uwaga. Nie. Kurde, y, bardziej chyba przy brzegu jest taka... Ja nie, nie jestem pewny, czy przy brzegu, czy tutaj. Bo jest ba- bardzo duża prawdopodobność, że po prostu na tej plaży nie, nie, nie będzie nic. Jest bardzo duża prawdopodobność, moim zdaniem. Musimy też też szukać, się rozglądać. Jak będzie jakiś metal pipikał, to... A co jest custom... Customowe metary, czyli... Czyli kapsle. O! Co to takiego? Coś znalazłem. Jakieś... Jakieś, jakieś gówno. Jakaś muszelka. To nie jest ten. Tu są... Kurde, jak, jak ja dzisiaj znajdę, to ja nie wiem, co ja robię źle. Bo tu mogą być...
Dobra, coś tu tutaj jest, bo... No, albo to mi maksymalnie pika. O! Daj mi ten wykrywacz z tego... Dlatego, dlatego właśnie nie lubię jak ten, jak wykrywacz mi zawsze spada. Tu, tu, tu coś... Nie wiem czy... Nie no, tutaj? Tutaj mi, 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 mi zero, tu, tu mi nie pika, tylko... Tu, tutaj w tym miejscu! Tutaj mi pika, jak nie powiem co. O! Drut metalowy! Mamy druta! Druta mamy! No i to się rozumie, patrzcie, drut metalowy. Dobra, wkładam, wkładam go do, do, do kieszeni. I będzie jakaś znajdźka. Wkładam go do mego woreczka specjalnego. Dobra, i git. Nie, nie mogę włożyć tego do tego woreczka. Nie mogę do tego woreczka włożyć. No kurde. Dobra. Pierwsze badziewie znalezione. O! Proszę państwa. Proszę państwa. Co, co my to mamy? Kapsel. Bio, bierzemy. O! O! Czyżby więcej kapsli? W tym miejscu mi pika. Tu nie? Dobra, w tym miejscu gdzieś coś jest. Mam tu jakieś kapsle? Pierdoły. Kapika dalej. Dobra, tu, tu coś jest. Na stówę, bo, bo tu mi pika. O! Jest jakiś... To są jakieś patyki mi jakimiś drutami. Spatek czy drut? Spatek, myślałem, że drut. Proszę państwa, czy coś tu jest? Nadal pika, na, nadal coś tu siedzi. Uwaga. Dobra, to tu musi być coś zakopanego, nie? Drut! Drut! Uwaga, sprawdzamy, czy... czy...
Tak? To było tu. To było to. Proszę Państwa, znaleźliśmy drut. On się, widzicie, on się nie łamie, więc to jest drut. Dobra, ej! Ej, słuchaj, na, słuchaj, na, na S się z tym lecimy, no bo jak... O! Tu, tu coś jeszcze jest. Jakiś pierdół. Jakieś, są jakieś pręty idą, nie wiem od czego. A czegoś na pewno. Uwaga, sprawdzamy. Tu, tutaj nam pika. Chwilę odkładamy i kopiemy. O! Mamy coś? Mamy druta! Mamy, proszę Państwa, kolejnego druta. Zwijamy tego druta. O, łała. W sumie ta pla, plaża słynie z drutów, nie? Nie z ba badziew jakichś. Ja to oczywiście później, później nie wiem, czy to sprzedam na, na Vinted. Jakieś, jakieś w, w opisie. Yy, znaleziony drut przy, przy, przy jakiegoś gagatka. Hmm. Tutaj jest na razie ok. O! Tu coś, coś jest jakieś badziewie. O kurde! Ale teraz mi zapikało. Dobra, to nie idziemy, bo tu pewnie jest jakiś metal. Albo moja płatka. Tu jest git, czyścimy teren. Czyścimy teren. O! Nie. O kurde, ale tu pika! No, nawet nie uwierzycie, jak tu pika! Czy da wziąć? Tak, bo są druty. To tu pika. Dobra, jeszcze tam pięć minut się przyjdziemy, to i wracamy, bo... Bo... Tu jest jakiś woreczek. zero, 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 zero. O! A nie, o! Dobra, coś tu jest! Nie wiem, nie wiem co, ale na, na pewno coś tu jest. Od kapsy jakieś... Te, no jakieś chociaż kapsy. O!
Cicho. Becze mi tu. Dobra, coś, coś w tym miejscu mi bebecze. O nie. Mój słuchawy, chodź tu. Mój wykrywaczu, gdzie on spadł? Gdzieś tu. O, w tym miejscu. Dobra, zamknij się. O, nie. O, twa, twardo się to już robi, to jest, to jest metalowego. O! Ej, dobra. Coś tu jest, kurde. Ej, serio, no serio, serio coś tu jest. Jakieś... Nie mów, że to Rolex! Tak jakby to był Rolex, to bym... Kurde, jakiś... Ciężki metal, nie wiem, co to jest. Co to jest? To jakiś, co, co, jakiś metalowy zderzak, czy... Muszę... Transformersa zrobić moje łopatki. Wy, uwaga! W kilo! Tran, tran, Transformers moje łopatki na kilo w Minecrafta. O kurde, co ja zrobiłem? Dobra. Cholera, to jest... Nie powiem jak to jest. Się znalazłem, nie... Nie chcę tego zniszczyć. Ale nie obiecuję, że tego nie, nie zniszczę, bo jestem jak jestem wkurzony dość. Dobra. Dobra, ej, znowu jest jakaś cegła. Dobra, trzeba się tam w dół wykopać. Dobra, ej. Czekaj, muszę to... Dobra. Najwyżej stracę moją łopatkę. Bo nie, nie mam pojęcia, co to jest. Nie mam pojęcia, to jest bardzo trudne do wyciągnięcia. Bo piach to cały czas zasypuje. Jest jakaś ko... To jest na pewno coś stalowego, bo to jest w dupę ciężkie. Znaleźliśmy coś. Jakiś krucyfiks Indiana Jonesa, co to jest? Wiecie, jak to wychodzi? Jakiś krucyfiks. Pewnie, kurde, zamknij się. O kurde! Ale żem znalazł. Huh. Co to kurde jest? Ale żem znalazł! Co to jest? Co to jest?
Kurde blade, co to jest? Co to za diabelstwo? I, i to jest jakieś... Co to za diabelstwo? Dobra widzowie, koń... kończymy te tendencje, ten film na dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawić subika i łapkę w górę.